Nie mogę nie zapytać o Solidarność z powodów zawodowych. Rocznica powstania Solidarności i przemówienie Karola Nawrockiego na temat Lecha Wałęsy, Bolka. Czy jest szansa z przebiciem się do szerszego gremium z, z prawdą o, o, o Solidarności i jak pan sądzi, czy, czy Solidarność jest możliwa w tym kształcie, w którym była możliwa w latach osiemdziesiątych, czterdzieści pięć lat później?
To to jest kilka pytań w pakiecie, zaczynając od spraw bieżących. To jest bardzo dobre przemówienie, bardzo, bardzo celna narracja. Sporo hipokryzji ze strony tej umownej przeciwnej, gdzie przypomnę dziennikarze T V N dwadzieścia cztery, którzy nóżkami przebierali, jak się Republiki nie wpuszczało gdziekolwiek, to teraz oburzenie, że to jest złamanie prawa prasowego, że ich nie zaproszono na tę uroczystość, jakby były przyczyny, żeby ich zapraszać akurat. Natomiast generalnie ja, to jest jedna z rzeczy, które mnie naprawdę głęboko bolą, że sierpień osiemdziesiąty jest największym polskim zwycięstwem w dwudziestym wieku obok Bitwy Warszawskiej. Bitwa Warszawska została gdzieś tam zepchnięta, przykryta powstaniem warszawskim, które no, było wielką tragedią. Radosne świętowanie i śpiewanie piosenek moim zdaniem jest nie na miejscu, ale już nie chcę wchodzić w te spory. Natomiast Bitwa Warszawska jeszcze przynajmniej jest obchodzona jako święto Wojska Polskiego, więc o tyle jeszcze jest pamiętane. Sierpień właściwie został sprowadzony do roli no, jakiegoś takiego wewnętrznego święta jednego ze związków zawodowych, może tego największego, ale to jest tylko święto związkowe. Nie! To powinno być wielkie święto narodowe, to powinno być, to powinno być centrum polskiej narracji. No, ale żeby była polska narracja historyczna, to najpierw powinni to historycy opisać. I proszę zobaczyć, tyle lat po sierpniu nie ma ani jednej monografii historycznej. To jest skandal, to jest paranoja. W każdym kraju, w którym by się coś tak ważnego zdarzyło, byłaby cała biblioteka w tej chwili monografii, przyczynków, rozopracowań, wspomnień opracowanych naukowo. Wiedziano by co do minuty, gdzie który z uczestników strajku był, w jakim pomieszczeniu, o której godzinie, którego dnia. A tutaj nie ma podstawowej wiedzy historycznej. Dlaczego? No bo, bo Wałęsa, tak? Bo, bo
To są książki profesora Cenckiewicza, doktora Chmieleckiego.
Ale to, to, ale to nie są monografie, tak? To są właśnie książki.
Mhm.
A, a dlaczego? Dlatego, że historyk musi się zmierzyć od razu z pytaniem, a gdzie jest ten płot, który Wałęsa niby przeskoczył? No nie było żadnego płotu, nie przeskoczył, wiadomo, że się dostał z innego. I już jest Ty wiesz co, ty lepiej tego nie tykaj. Lepiej napisz o Mieszku Pierwszym, albo tam o jakichś tych, albo jeszcze kolejną o Powstaniu Warszawskim, bo tu nie ma kontrowersji. A tutaj Wałęsa żyje, jest narracja, że to on, prawda, sam osobiście, no jest niestety ten złowrogi cień Piłsudskiego, który się nad Polską unosi, gdzie też jakby cały polski sukces roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, potem dyktatura i reżim sanacyjny sprowadzał do propagandy, że przyszedł genialny, wielki ojcowski opiekun Polaków, wielki marszałek, wskrzesiciel Polski i tak wziął i wskrzesił. I Wałęsa też opowiada, że dał Polakom, prawda, jak złotą sztabę, on, on sam osobiście. No i dopóki się nie uporamy z tym problemem, no to niestety, niestety ta opowieść o, o wielkim sukcesie Polaków jest Polakom ukradziona. No ona jest, istnieje, świetne przemówienie prezydenta, ale to wszystko jest w bańce. W bańce naszych mediów, powiedzmy to, a jest też kontroopowieść, bo jest przecież Centrum Solidarności Rządowe w Gdańsku, które, które całe jest stworzone po to, żeby propagandę urządzić, że to nie, nie Solidarność, Solidarność jest teraz zła, a prawdziwą Solidarnością jest Platforma Obywatelska.
Tak jest właśnie. <laughs> Chciałam nawiązać do tego wątku wodzowskiego. Czy grozi nam, bo chyba Karol Nawrocki stał się trochę takim kolejnym naszym wodzem i w którym pokładamy wiele oczekiwań. Czy słusznie, czy jak pan ocenia w ogóle wczorajszą wizytę Karola Nawrockiego w, w U S A i to, czy te oczekiwania społeczne mają szansę się pozytywnie wypełnić?
Jeżeli społeczeństwo będzie siedziało na fotelach i nic nie będzie robiło, to jego oczekiwania nie zostaną wypełnione. Zostaną wypełnione oczekiwania partii, bo ja tu widzę pewien konflikt interesów. Moim zdaniem państwo polskie wymaga resetu konstytucyjnego, wymaga nowej konstytucji i wymaga jasnego określenia, kto rządzi. W moim przekonaniu powinno jasno określać, że rządzi prezydent. Tak jak we Francji, tak jak w Stanach Zjednoczonych. Bo Polacy wybierają prezydenta, wiedzą, kto jest prezydentem i wiedzą, do kogo mieć pretensje, jeżeli rządzi źle. Ale prezydent nie rządzi, rządzą partie polityczne, które Polacy wybierają, ale stawiają krzyżyk tu, a wchodzi ktoś, przy kim krzyżyka nie postawili. Potem się tworzy koalicja. Jak nie ma koalicji, to też jest de facto, bo jak rządził PiS, to niby był jedną partią, ale były frakcje, które się wzajemnie, prawda, tego. I potem jedna frakcja albo jedna partia koalicyjna mówi, my chcieliśmy, ale niego tamci nasi koalicjanci sami widzicie beznadziejni, albo tamta frakcja, ziobryści popsuli, a ziobryści nie, to Morawiecczycy popsuli. I Polak wyborca patrzy na to, jest totalnie bezradny. Dlatego uważam, że no niestety partie polityczne Polakom nie wyszły, nie wychodzą. E, potrzebujemy rządów jasnych, wyraźnych, prezydenckich. I taki, i takie rządy, partie polityczne nie pójdą na to, będą blokowały, bo chcą zachować swoje wpływy.
Mhm.
E, więc musi być jakiś ruch społeczny, jakieś wyraźne, wyraźne zorganizowanie, że tak jak w sondażach widać, że jest zdecydowanie ponad połowa Polaków chce tego, o czym mówię w tej chwili. Tak chce wiedzieć. Wybieramy prezydenta po to, żeby rządził, a nie tylko przemawiał i wstęgi przecinał.
No i musi, muszą politycy w przyszłym Sejmie wiedzieć po prostu, że muszą to przegłosować, bo, bo ich ludzie wyniosą z tego Sejmu. Po prostu. To tak trzeba tak zorganizować, żeby nacisk społeczny na partyjniactwo został wywarty skutecznie.
Mhm. Um, Ostatnie pytanie o to, co popularnie, chociaż jakoś tak nie podoba mi się to określenie, nazywa się wojną polsko-polską. Czy jest, um, obserwuje pan zmęczenie tą wojną, czy, um, czy ona będzie trwała, bo paliwa jest jeszcze dosyć?
Mhm. Jeden z moich ulubionych historyków, właściwie kronikarzy, Wilhelm z Tyru, kronikarz Królestwa Jerozolimskiego, tego krucjatowego, fascynuje mnie historia tego efemerycznego kraju. On napisał takie gorzkie i, i niestety bardzo adekwatne w Polsce zdanie. Nie możemy już naszej choroby wytrzymać, ale bardziej jeszcze boimy się lekarstw. I mam wrażenie, że jesteśmy w takim stanie, że Polacy się męczą, mają dosyć, wiedzą, że to jest coś nie tak, że bez przerwy się żrą Polacy między sobą, wiedzą, że jest nie, ale biorą w tym udział. Nie mogą z tego, z tej karuzeli zejść.
Uzależnienie.
Bo to nie wynika z czyjegoś chcenia, tylko jest to bardzo głębokie uwarunkowanie, które jest wyzwaniem wielkim, żeby je przełamać. Wyzwaniem dla tak zwanych elit, a w tym celu te elity muszą być wymienione, bo obecne tak zwane elity, właściwie już odmawiam im prawa elit, jest to klasa panująca po prostu. One, one są zainteresowane podtrzymaniem tego. Dlaczego? Bo przyjęło się mówić tak, wojna plemienna. To nie jest wojna plemienna. Polacy nie są plemionami. To jest taka tląca się nieustannie wojna chłopska, bo w Polsce nigdy nie wybuchła wojna chłopska. W Polsce się nigdy chłopi nie zbuntowali przeciwko szlachcie, przeciwko elitom, nie postraszyli jej gilotynami i w związku z tym nie stało się to, co się stało na Zachodzie, że jedne i drudzy doły i góra nauczyli się wzajem siebie, jak to się mówi w sferach społecznych, z których się wywodzę, moresu. Nigdy, nigdy polski plebejusz nie uwierzył w siebie, nie stwierdził, że jego cnoty plebejskie, też praktyczność, prawda, pracowitość, to ma znaczenie. I nigdy się szlachta nie nauczyła, że musi tych plebejuszy słuchać.
No, Solidarność próbowała, ale Geremek <laughs> zaradził temu.
Dzisiaj się nazywa Solidarność próbowała, ale Solidarność była takim, jeżeli nie mówimy o związku, tylko o tym ruchu, o tym, o sierpniu osiemdziesiątym, to była taka chwila takiego pięknego snu. Bo jest taki sen właśnie, że ten jeden, jeden tylko cud z polską szlachtą, polski lud, jak to Krasiński napisał, ale to był tylko moment takiego snu, bo zaraz potem, jak przyszła Solidarność do władzy, to się stało to samo, co po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to znaczy wyłoniła się szlachta, która powiedziała, chamstwo ma nas słuchać.
Mhm.
Od pierwszego momentu ta wojna na górze, która rozbiła Solidarność, ja właściwie ja wskazuję tym pierwszym momentem <laughs> właśnie tygodnik Solidarność, kiedy Lech Wałęsa po, po nominacji, no nie, niestety, bo to nie tygodnik sprawił, tylko był obiektem walki, że Tadeusz Mazowiecki został premierem.
Mamy moc.
Redaktor naczelny, w związku z czym właściciel tygodnika, czyli N S Z Z Solidarność, czyli przewodniczący, wyznaczył nowego naczelnego. A zespół se prawem kaduka wybrał swojego naczelnego i powiedział, że Wałęsa nie ma prawa tutaj wyznaczać naczelnego, bo my se sami wyznaczymy. I to było pierwsze starcie. Absurdalne oczywiście, bo w każdym kraju przecież normalne.
Mhm.
No kto wyznacza naczelnego? Właściciel, no przecież oczywiste, nie zespół.
Tak.
Ale zespół, my, my inteligenci jesteśmy, a to cham będzie nam wyznaczał jakiegoś tego, bo wtedy Wałęsa był chamem. Dopiero się w, po, jakby po, po nocy teczek się okazało, że wszyscy po tych samych agentach nie mamy się co kłócić między sobą.
Tak.
Więc, więc od te, w tym momencie zaczęło się coś, co ja nazywam Polską samoobronną. E, nazwę dostarczył świętej pamięci Andrzej Lepper, ale ten instynkt samoobronny zadziałał natychmiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, czyli taki instynkt właśnie inteligencko-szlachecki, no jest demokracja, ale mamy rządzić my. Jak ludzie nie słuchają mądrzejszych, nie słuchają swoich elit, to co to znaczy? No to profesor Geremek, świeć Panie nad jego grzeszną duszą, powiedział, to nie dorośli do demokracji. A ksiądz Tischner dolił jeszcze, że homo sovieticus jesteśmy i trzeba demokracja demokracją, ale najpierw musi dojrzeć ta ciemna masa do demokracji, bo tak to najpierw Adam Michnik ją musi wyedukować, a póki jest niewyedukowana, to jak wybierze niewłaściwych tych, to jest populizm. No i tak się męczymy trzydzieści pięć lat. To jest właśnie ta wojna chłopca, to jak ktoś zna historię dwudziestolecia międzywojennego, było dokładnie to samo. Natychmiast po wielkim zwycięstwie pod Warszawą, po wielkim zwycięstwie wojsk z bolszewikami, wzięli się, okazało się, że jest szlachta, a właściwie każdy się czuje w Polsce szlachcicem i ma oczywiście demokrację, ale to nas mają słuchać.
Tak jest. No i <laughs> wesoła puenta na koniec, czyli no tak, nie bójmy się prawdy.
Przepraszam, ale, ale no tak, zamiast pięknego, śnimy piękny sen o Polsce solidarnej, ale żyjemy w Polsce samoobronnej, której mottem, gdybyśmy tak jak Stany Zjednoczone e pluribus unum mieli mieć motto, to powinno pod białym orłem być napisane słowa z piosenki świetnego skądinąd niedocenionego artysty Kazimierza Grześkowiaka, że nieważne czyje co je, ważne to je, co je moje. To jest właśnie Polska samoobronna.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę.